Witamy w nowym dniu, siemano. Dzisiaj większy skład. Sandra, Tomek. No tak, teraz odbywa się proces gruntowania, widzicie? Ściana wcześniej wyklejona. Zostaje teraz grunt. Jest to specjalny grunt, który ma w środku takie małe kamyczki, co zwiększy przyczepność naszego tynku strukturalnego. Tak najprościej tłumacząc, to chodzi o to, że ten grunt przykładowo robi nam takie coś i teraz przyjdzie płód też z kamyczkami i to się po prostu zaziębi, dzięki czemu będziemy mieć fajną, fajną przyczepność. Także Sandra gruntuje. Idzie dość szybko w miarę. Zagruntujemy wałkiem, poczekamy z godzinkę, pół, półtora. Nawet nie, bo to naprawdę w tej pogodzie bardzo szybko wszystko schnie. No. Tomek przygotowuje to do końca. Jest moment kracowania. Nie, wszystkie zadziory są ściągane, niepotrzebne szpachelką. No i zaraz będziemy przygotowani do tynku strukturalnego. Nasz tynk strukturalny. Jedyne co muszę zrobić, to ewentualnie troszeczkę wody dolać, chociaż i nie. No i przemieszać to. Widzicie? Ciche to. Nic nie słychać. Sandra, widziałaś? Znowu to leci, patrz. Sandra.
Człowieku.
Nie no, trochę, trochę to słychać wam powiem. Trochę to słychać. Ma jakiś taki lekki turkot silnika.
Ale cichsze niż helikopter.
No. Dobra, to my walczymy dalej. Rusztowanie mamy rozstawione, zagruntowane. Zobaczcie, już nam prawie widzicie, Sandra zaczęła z tej strony gruntować i tutaj już możemy prawie zamarkować to suche. Więc spoko. No i teraz o co chodzi? Ten tynk będzie naciągnięty.
Dwie osoby naciągają i jedna osoba bierze plastikową packę i będzie zacierać. Nie jest to taka struktura. Taką strukturę robi się w ten sposób, że się naciąga tynk i, że tak powiem, rajbujemy w tą stronę. Natomiast my mamy inną strukturę. Musimy zachować starą strukturę tynku. My musimy robić ruch z góry na dół. My musimy takie sopelki uzyskać. Także zaraz zaczynamy. Nie, to nie będzie funkcjonować tutaj. Chociaż może, widzicie, dzisiaj trochę wietrznie. Tak jak mówiłem, nigdy nie ma lekko. I tak już tysiąc razy wspomniałem, lepiej sobie wszystko zabezpieczyć. Niech trwa dziesięć minut dłużej, niż później dwie godziny sprzątać. Także to zostaje bez zmian. No, Sandra już ładnie stronę ma zagruntowaną. Zostaje ostatnia strona. Sandra, tą stronę zagruntujesz z drabiny, nie?
Tak.
Okej, no to zrób to. To będzie mieć zrobione. Dobra.
Trzecia wojna światowa idzie. Cepeliny po niebie latają.
Jak tu wąsko jest. I to najgorsze już mamy praktycznie zrobione, bo ten styropian już przyklejony. No ale mówię, są takie miejsca, gdzie dojść nie jest za łatwo. A zrobić trzeba. I to jest tak zwana współpraca. Nieważne gdzie, nieważne jak, ważne, żeby zrobić, nie? Okej. No, zostaje nam ostatni metr do zagruntowania. Ta strona już jest przygotowana, powiedzmy. No i co? Ogień na tłoki, nie? Widzicie? Puls jest naciągany. Ja mam trochę czasu, żeby go y, zaraz plastikową packą rozprowadzić. Taką strukturę muszę mieć, spróbować osiągnąć. No to nie jest łatwo, bo widzicie, mamy takie warunki, jakie mamy, takie rusztowanie jest. To się wszystko kolebocze. Dlatego stoję jako asekurator. Tu z reguły robimy to w ten sposób, że naciągamy i od razu zacieramy. Tutaj mam jakieś dziesięć minut czasu w momencie nałożenia, więc spokojnie. Jak wygląda mój sprzęt? Mój sprzęt to jest Plastikowa packa i taka smuga. Ja wykonuję taki ruch, przepraszam. Ja wykonuję taki ruch, góra dół mnie interesuje, żeby osiągnąć moją strukturkę i co jakiś czas ściągam sobie nadmiar tego, co mi się osadzi tą małą paską. No i tak długo muszę to robić, aż osiągnę moją, moją strukturę. To musimy poczekać, aż oni przejdą. Widzicie?
Okay.
I takim ruchem osiągam moją, moją strukturę. Widzicie, takie coś się tworzy już, czyli takie coś powstanie. Czy tak, czy tak, jest to bez znaczenia. Jak jest jeszcze za świeże, no to nie robię nic innego, jak czekam. Sandra, naciągasz?
Nie wiem, czy tam dole, nie wiem.
Sandra? Chyba nie, co?
Nie.
To dobrze.
Tamto
No i teraz jak zwykle widzicie, nie? Co? Jak? Co? Po co? Z czym? No i dupa tak zwana.
wejdzie. Tamta? Nie wejdzie.
Nie. Potrzebujemy coś na szybko, Tomek.
A odwrotną stroną tą? Tak. Tu dojdziesz, tylko żeby...
No zawsze jakaś improwizacja musi być. Przecież nie może być. Aj, normalnie.
Poleko trochę.
Nie, to potrzebuję coś innego. Jakiś mały kawałek plastiku. Korek od butelki, cokolwiek.
W tej pracy liczy się kreatywność.
Tak jest. W tej pracy liczy się kreatywność, jak słyszeliście. Najnowszy model do kupienia na remontowni. Będzie negocjacja, a czy cena do uzgodnienia.
No i co? I mamy naszą strukturę, mamy. Zostawiamy chwilę do wyschnięcia. Tak to nam wyszło. Chodzę, patrzę i widzę, że wszędzie jest jednolite. Jednolita struktura wszędzie. No raczej nie ma się do czego doczepić. Tak mi się wydaje. Będzie ok. Teraz jeszcze małe wykończenie tam na dole. Delikatnie. No i okej. No dobra, została nam ta mała stronka jeszcze. W sumie niby mniejsza, ale trudniejsza. Względem dostępu do niej. No ale działamy, no co. No widzicie, teraz ta druga strona, skomplikowana, tak jak mówiłem, bo to chodzi tylko i wyłącznie o ten dystans, nie? Spokojnie nanosimy powoli. Tu nie ma w ogóle pośpiechu, pośpiech nie jest wskazany. Strona nie jest słoneczna, więc spokojnie zdążę to zatrzeć. Jedyne co? Tak, że człowiek bez twarzy, nie? Musi pierw nanieść mi nanieść mi ten tynk.
To nie ma pierniczek z człowieka bez twarzy.
Człowieku bez twarzy pokaż twarz.
Jak będzie dziesięć tysięcy subskrypcji.
dziesięć tysięcy subskrypcji i człowiek bez twarzy pokazuje twarz. Słyszeliście? Haha. Dobry marketing. Pamiętajcie, reklama dźwignią handlu. No a tu się dzieje dalej. Sprzątamy. Widzicie, znowu ta blaszka poddaje się myciu. No ale musi, bo to używamy jej u prywatnych klientów i wszędzie, więc czemu nie, nie? Ogarniamy, bierzemy materiał na dół i będziemy walczyć z tapetą. Dzisiaj podejrzewam jeszcze. Także widzicie, jeżeli budowa jest dobrze logistycznie zaplanowana, jakakolwiek akcja, idzie naprawdę dużo zrobić. Jest dużo rzeczy do wykonania, które, jeżeli jest wszystko ładnie poplanowane, można wykonać i w sumie nie narobić się przy tym zbytnio. Jedyny, co nas trzyma, to przykładowo o, takie miejsca, nie? No ale dobra, idzie do przodu, ja tam zaraz spróbuję wejść od tyłu i już zacząć rajbować. Normalnie się udało.
Super. No dobra, no to teraz bierzemy się za sprzątanie. Tak, Sandra już ma ogarnięte, to widzicie. No dobra, to tu na dzień dzisiejszy będzie skończone. Teraz przenosimy się do mieszkania na dole. No to... No to chodźcie. I... I jesteśmy. No tak pamiętacie, do przyklejenia dzisiaj. Ogólnie pokażę wam to miejsce.
Za wysoko?
Nie no, weź spróbuj trochę niżej, zobaczymy, jak będzie niżej. Dobra, tu widzicie teraz, tu już mamy to miejsce poszpachlowane, potynkowane i już ten ślad po wodzie zaizolowany farbą izolacyjną. Plan jest prosty. To co było zdrapane, musimy na nowo przykleić. Także widzicie, Sandra znowu działa. Pracowita dziewczyna.
Nie zapomnijcie o subskrypcjach i łapkach w górę.
No to dzięki bardzo, pozdrawiamy, miłego dnia.